Tomek Jabłoński, Tomek, gratulujemy, udało się wygrać. Razem z Igorem uratowaliście mały punkt. Powiedz, przeciwnik momentami chyba trochę mylił dyscypliny.
Yy, przeciwnik był bardzo niewygodny, wiedziałem, że będzie taki chaotyczny, no ale był bardzo dynamiczny i wiedziałem, że bije prawy prosty, prawy sierp, lewy prosty, a i tak mnie zaskakiwał tym. Ja wyszedłem bardzo zestresowany, spięty, trochę taka trema mnie złapała przy tym pojedynkiem, mimo to już tam kolejny występ, ale, ale bardzo zależało mi na zwycięstwie i było widać to w pierwszych rundach, no ale później udało się przełamać się prawym prostym przeciwnika i no i trafiałem, a później w klinczu to już starałem się tam bardziej przepychać i pokazać sędziom, że to on jednak trzyma, nie ja. On mnie wykluczał z walki, więc trafiałem pojedynczy prawy i, i klinczowałem, w sensie przepychałem się z nim, no trochę, trochę było zapasów, no ale...
Właśnie, bo oprócz tego, że byłeś spięty, też się mocno zdenerwowałeś. Myślę, że też trochę nie planowałeś tego. Tam momentami widziałem trochę, nie podobała się praca sędziego, ale ostatecznie zrobił swoje, bo zabrał mu punkt.
No tak, tak, bo przeciwnik wpadał, parę razy uderzył mnie mocno głową, gdzieś mnie wykluczał, on mnie cały czas trzymał, ja nie mogłem się oderwać, ja lubię walczyć w półdystansie, on mi tu no, no wykluczał to, to w ogóle. No i trochę, trochę się denerwowałem tym, ale na szczęście sędzia, sędzia mu w drugiej rundzie odjął punkt i już, już było lepiej.
Co mówił trener między rundami? Pasowało mu wszystko, czy były jakieś zastrzeżenia?
Nie no, na początku spięty, no tak, że mam się rozluźnić, że luźniej, że mam go wciągać, nie, nie, nie wpadać, że mam bić właśnie ciosami prostymi, no i później to wchodziło już. Ja sam wiedziałem, na początku się nastawialiśmy na ciosy proste głównie, no i później przyniosło to rezultat.
Pewnie utrzymasz pierwsze miejsce w rankingu W S B w tej drabince do Rio, czyli można powiedzieć, że jesteś bliżej niż dalej do tego, żeby za rok rozpocząć swój karnawał w Rio, który może dzisiaj się kończy.
Dokładnie, dlatego bardzo, no, no trema trochę na początku mnie, mnie zżarła, bo wiem, że jest coraz bliżej i coraz trudniejsi przeciwnicy, teraz już y, nie ma odpoczynku, za dwa dni jest wylot, już y, lecimy do Stanów, tam ekipa jedna boksuje, my stamtąd lecimy prosto do Wenezueli walczyć i no wiadomo, jest to bardzo męczące, no ale za dwa tygodnie trzeba być gotowym na następnego pojedynku i mam nadzieję, że uda się przywieźć stamtąd też kolejne zwycięstwo.
Potrenujecie trochę w Stanach, czy tylko odpoczynek?
Nie, no wiadomo, że będziemy musieli trenować, trzeba dojść do siebie, też trochę regeneracja, ale na pewno codziennie będziemy trenować, z dwa, myślę, że dwa razy dziennie, tak jak tutaj normalnie plan treningowy będziemy realizować po prostu na wyjeździe.
Okej, dzięki za rozmowę i wracaj z tarczą z Wenezueli.
Dzięki wielkie, pozdrawiam.